Cześć, tu Sławomir z kanału Filipiny Moja Historia. Co chciałem przedstawić Wam w dzisiejszym filmie? Zobaczcie. Słuchajcie, jak wiecie, jestem kierowcą Ubera, no i też czasem jeżdżę dla Bolta, ale przeważnie dla Ubera. I co chciałem pokazać? Jakie po prostu nonsensy są teraz wdrażane dla kierowców, żeby mogli normalnie pracować jako kierowca taksi, kierowca Uber, kierowca Bolt. Do tej pory jeździliśmy po Warszawie i po okolicach, po wszystkich gminach podwarszawskich, bez specjalnych zezwoleń na te gminy. Tylko mieliśmy licencję wydaną na gminę Warszawa i jeździliśmy po prostu po całej okolicy na tej licencji. Ale co się zmienia? Teraz od września i października tego roku, to jest taki okres przejściowy, zmieniają przepisy i wprowadzają nam takie po prostu ograniczenia, jeżeli ktoś się do tego nie dostosuje. A o co mianowicie chodzi? Chodzi o to, że każda gmina podwarszawska wymaga oddzielnych licencji i po prostu trzeba się do tego dostosować. A jak to wygląda? Zobaczcie, byłem dziś u notariusza w Wołominie i przywiozłem taki stos dokumentów. Zapłaciłem prawie za to 2000 zł. A co jest w tych dokumentach? Trzeba było zaświadczenie o lekarskie, zaświadczenie o niekaralności, zaświadczenie, badanie psychologiczne, dowód rejestracyjny, prawo jazdy i dowód osobisty. Wszystkie te dokumenty trzeba było po prostu skserować i podstemplować u notariusza jako zgodne z oryginałem. I za tą czynność, jak mówiłem, zapłaciłem prawie 2000 zł.
Druga sprawa, słuchajcie, jeżeli bym tego nie zrobił, to Uber stosuje taką taktykę, że teraz mam obniżoną prowizję, że nie wiem dokładnie, ile ta prowizja w tej chwili wynosi, ale 20 bodajże 1%, ale jeżeli nie dostosuję się do tych nowych wymogów, nie będę miał po prostu tych zezwoleń na nowe gminy, to nie dość, że nie będę otrzymywał z tych gmin żadnych zleceń, tylko będę mógł jeździć po Warszawie, to jeszcze moja prowizja będzie zamiast, tak piszą w informacji, nie wiem dokładnie, jak to będzie, ale że prowizja będzie wynosiła 31%. Przykładowo, jak ja wiozę pasażera i pasażer mi zapłaci 10 zł, to jak 31% zabierze mi Uber, to zostaje dla mnie ile? 6,90. A jak będę miał tą obniżoną prowizję, to dostanę 7,90. No to jest taka zachęta. No i Uber, że tak powiem, ma to coś takiego, no takie informacje dostaję, że jeżeli wypełnię te dokumenty, to z każdej gminy, jeżeli będę miał przejazd z tej gminy, będę miał do każdego przejazdu doliczane 5 zł. To jest taka rekompensata za to, że te dokumenty wypełnię. Że te dokumenty po prostu zdobędę i po prostu wdrożę to w życie. Dzwoniłem dziś do swojej firmy, w której jestem zatrudniony. No i jutro, najpierw teraz jeszcze dam tu żonie do sprawdzenia, żeby mi pomogła, czy każdy ten dokument jest podpisany, bo to jest dużo tego, cały stos, jak widzieliście. I trzeba sprawdzić, czy jest wszystko podpisane. I tak, jak jutro zawiozę to do firmy, to powiedziano mi, że firma to każdy z tych dokumentów do każdej gminy wysyła pocztą i potem czeka na odpowiedź i na wydaną, że tak powiem, licencję na tą gminę. Dopiero jak to wydadzą, będę musiał tą wgrać w aplikację Ubera i wtedy będę uprawniony do właśnie tej obniżonej prowizji. No, jest to sytuacja, że tak powiem, bez wyjścia, ale nie wiem, czy wszyscy kierowcy to wdrożą. Myślę, że dużo kierowców odpadnie i dużo pasażerów, którzy korzystają z Ubera w okolicach Warszawy, będą mieli problem z przejazdami, że będzie mało dostępnych kierowców, że ludzie będą mieli problem z dojazdem.
Zatrudniłem do pomocy żonę. Każę jej sprawdzać, czy każdy dokument jest podstemplowany i podpisany. I każdego dokumentu ma być 35 sztuk. Jak odliczy te 35, to trzeba zapakować w folijkę i jutro będę jechał z tym do firmy.
14. 14. To jest taki samo ja nauczyciel szkoła. <laughs> Moje lesson plan.
<laughs> No. Minet pomocy.
Taki samo ja come back school teacher.
Tyle pieniędzy za tyle papieru zapłacone. Ale cóż zrobić? Gdybym tych dokumentów nie miał i tego wszystkiego nie załatwione, wypełnione, to była dla mnie sytuacja niekorzystna, chociażby nawet z tego względu, że przykładowo tak, jestem w Warszawie, mam przejazd z Warszawy, daj mi na to, do Góry Kalwarii. No i zajadę do Góry Kalwarii, jak nie mam tam nie mam licencji na miasto Góra Kalwaria, to nie dostanę już stamtąd zlecenia powrotnego. No i teraz weź człowieku na pusto wracaj za te drobne stawki, jakie są w Uberze. Bo taksówkarze tak normalnie mieli, że oni po prostu wracali do Warszawy na pusto. Tak u nich to było w założeniu, ale Uber działa inaczej. <clears throat> Więc z tego tytułu no nie ma, Uber nie kasuje nikogo za drogę powrotną. No i z tego względu byłoby to dla kierowców bardzo niekorzystne. Nie wiem, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Czy wszyscy kierowcy się do tego dostosują, no ale ja muszę się dostosować, bo to jest moje jedyne źródło utrzymania. I dlatego muszę, niestety. Sprawdza dokumenty. A Oliwka co? Oliwka do pomocy przyszła? Czy Oliwka przeszkadza tylko? Co? Będziesz pomagać? Będziesz tacie pomagać? <laughs> Nie, nie, na razie za mała jesteś, tak? Ale będziesz pomagać, kiedyś będziesz, tak? Także słuchajcie, to jest taka procedura, co wy o tym myślicie? Czy to w ogóle ma sens, czy to powinno być rozegrane jakoś inaczej? Skoro do tej pory było wszystko ok, może nie do końca oficjalnie, ale można to było rozegrać w inny sposób, bo po co tyle produkować makulatury? Trzeba by było jakieś informacje online złożyć, przykładowo do tej gminy, do tej, że taki i taki kierowca. Nie wiem, no nie wiem, nie umiem się na ten temat wypowiedzieć, ale dla mnie to jest szkoda czasu, szkoda papieru i szkoda pieniędzy.
Także widzicie, no niestety trzeba wydać sporo pieniędzy, żeby dostosować się do pracy w Uberze. Ja nie wiem, jak to wszyscy kierowcy się do tego ustosunkują, czy się dostosują. Obcokrajowcy <clears throat> będą mieli jeszcze gorzej, bo z tego co wiem, to oni będą potrzebowali świadectwa o niekaralności ze swego kraju i z Polski tak samo. A oprócz tego będą od nich wymagać od któregoś tam, nie wiem, od przyszłego roku chyba bodajże, praw jazdy wydanych w Polsce. Także jak ktoś ma prawo jazdy z zagranicy, to będzie musiał zmienić te prawo jazdy na polskie, żeby mógł w Polsce jeździć. No dla mnie teoretycznie to powinno być lepiej, bo myślę, że kierowców sporo odpadnie. No i może sytuacja będzie, jeśli chodzi o zarobki, może lepsza. Nie wiem, zobaczymy. Trzeba będzie w jakiś sposób koszty, które poniosłem teraz, odrobić. No ale to trzeba niestety tyrać, całe dnie pracować. Jak ja sam mam utrzymać rodzinę, no to muszę pracować niestety dość długo. Ja może nie pracuję tak po dużo godzin, bo nie pracuję po 10-12 godzin. Jeżdżę 7, 8, czasem 6, może nieraz 9. Ale rzadko biorę wolne, bo przeważnie weekendami też pracuję. Nie chcę się po prostu przemęczać jednego dnia, żeby jednego dnia zasuwać po tyle, a drugiego leżeć. To no chyba, że coś planuję, jakiś wyjazd wtedy, to wtedy trochę zmieniam swoją taktykę, ale generalnie pracuję w ten sposób. No jest to o tyle dobre, że pracuję kiedy chcę, kiedy mi pasuje. To jest zaleta tej pracy. No są też i mankamenty, ale już nie chcę wypowiadać się na ten temat, ale pożyjemy, zobaczymy. Tak a propos dzisiejszego dnia i dzisiejszego filmu, powiem jeszcze jedno na zakończenie. Dzisiaj w Kobyłce, akurat jak jechałem do Wołomina, to widziałem pełno straży i policji. Okazało się, że wybuchła hurtownia fajerwerków. Na Facebooku piszą, że w pobliżu gdzieś tam no, tego wybuchu jest szkodliwe powietrze. No trochę jechałem, śmierdziało tam trochę, ale nie wiem na ile to bardzo szkodliwe i śmierdzące. Ale trochę było czuć. Może słyszeliście o tym, bo pisano o tym w internecie. Także może się wam ta informacja obiła o uszy. To wszystko, co chciałem przedstawić w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia, do usłyszenia.